Po pierwsze, zdrowie maturzystów. Został miesiąc, tak? Zawsze sprawdzajcie źródło. Dziewczyny i chłopaki, <laughs> walczymy. Zostały 4 tygodnie. Ostatnie parę dni proponuję poświęcić na odpoczynek, na refleksję, na relaks, pogapić się w niebo. A na pewno ostatni dzień. Zdrowie maturzystów. Na ile mogę, na tyle wspieram. Trzymam za Was wszystkich kciuki. Z matmy, z fizy, z chemii. Jeden z tematów jest taki jak tutaj. Wykaż i tak dalej. I mamy jeżeli. Pamiętajcie, że matura to jest tylko jeden z elementów życia. Robicie kolejny krok, obojętnie jaki on będzie, to jest kolejny krok. I po tym kroku trzeba będzie zrobić kolejny. System jest absurdalnie beznadziejny. Najgorszą rzeczą, jaką można zrobić, jest przejmowanie się tym systemem i próbowanie dopasowanie się do niego i takie tam. Po prostu trzeba go przejść, jakkolwiek. Minimum energii. Jedna z dwóch podstawowych zasad judo brzmi minimum wysiłku, maksimum efektu. Po prostu trzeba zdać. Najlepiej jednym punktem ponad minimum. Jeden z elementów, który się pojawia w życiu, nazywa się logika. Logika się w życiu przydaje. W szkole w związku z powyższym jej nie ma. No bo po co? Minister nie zadbał ani ten, ani poprzedni, ani poprzedni, ani poprzedni. O to, żebyśmy się uczyli logiki, żebyśmy się uczyli wyciągać mopsy cisza, żebyśmy wyciągali poprawne wnioski ze sprawdzonych danych. Ale zadania takie się zdarzają, tak jak w życiu. No i teraz tak. Mamy takie zadanie, ono się pojawia raz w roku, czyli jedno takie zadanie może się zdarzyć na maturze. Jest szansa, że się nie pojawi. Jeżeli nie, to będzie za rok albo za dwa. Na pewno nie będzie tak, że takie zadania będą dwa. Nie sądzę. Wykaż, tego nie lubimy, bo tego się nie uczymy, więc jest to dla nas obce. Obcych nie lubimy. Wykaż, ale w życiu codziennie <laughs> się pojawia zadanie wykaż. A dlaczego ty tak uważasz? Ja się z tobą nie zgadzam. I już mamy zadanie pod tytułem wykaż. Tak jest wiele razy dziennie. Dziennie, nie raz na rok. Nie raz na 5 lat szkoły. Wykaż, że dla każdej liczby rzeczywistej i tak dalej, czyli jeżeli jest liczba x i x i one są rzeczywiste, to jest typowe twierdzenie. Jeżeli x i y są rzeczywiste, x i y są takie, że to ma nam z tego coś wyniknąć. I ma nam wyniknąć takie równanie. I podstawowy błąd, jaki wszyscy robimy, jest taki, że robimy: ej ty, czemu ty mi się tu nie nagrywasz, co? Nagrywasz się? Ej mama, mi się nie nagrywa on. Z tego ma nam coś wyniknąć, tak? Podstawowy błąd, jaki robimy, to jest taki, że bierzemy to i to przekształcamy i Z tego wynika to, czyli mamy w zadaniu napisane, że to jest pierwszy krok i mamy udowodnić tak. A wszyscy jak jeden, jeszcze nie widziałem takiego człowieka, który by zrobił o właśnie tak. Większość z nas <laughs> robi na odwrót, czyli robi o tak, że to jest pierwszy punkt i z tego próbujemy udowodnić, że 2x jest większe od y. No i bardzo dobrze, to jest sposób na znalezienie rozwiązania, ale to nie jest dowód i to nie jest wykazanie, że tak jest. I metoda jest taka, że jeżeli znajdziemy rozwiązanie w jakikolwiek sposób, na przykład stąd wyprowadzając to, to trzeba to po prostu odwrócić. Ten proces myślowy trzeba odwrócić. No to próbujemy. Uwaga, uwaga, jedziemy tak. Wzory skróconego mnożenia się przydają. Przydaje się wyciąganie przed nawias, przydają się wszelkie zjawiska dotyczące wielomianów, no bo mamy wielomian dwóch zmiennych, tak? Jeżeli wszystko sobie, jeżeli z prawej strony nierówności będziemy mieli równa się 0, no to mamy wielomian dwóch zmiennych trzeciego stopnia. No i trzeba go tak poprzekształcać, żeby to było oczywiste, wynikające z własności czegokolwiek, z własności liczb rzeczywistych, z własności pewnych działań, na przykład z własności potęgowania. Często pojawia się taka możliwość, że jeżeli mamy udowodnić, że coś jest większe lub równe 0, to jeżeli znajdziemy po lewej stronie równania kwadrat, no to już jest ok, bo każdy kwadrat jest większy lub równy 0. Zdrowie maturzystów. Bardzo często się pojawia w zadaniach. To jest źle, bo zadanie na maturze powinno być takie jak na olimpiadzie, czyli jak się pojawi raz w 1968 roku, to następne takie się pojawia w 2715. Wtedy uczylibyśmy się logicznego myślenia, czyli tego, co nas w życiu spotka, czyli potrzeby rozwiązywania zadań, których nikt wcześniej nie rozwiązał. Jeżeli milion ludzi rozwiązywało podobny problem, no to to nie jest problem. Dobra, szukamy kwadratów. Uogólniając, szukamy parzystych potęg, bo parzyste potęgi dowolnych wyrażeń zawsze są większe lub równe 0. Jeżeli jakieś wyrażenie do potęgi 102 jest równe 0, to to już nie ma znaczenia, co tutaj jest w tym nawiasie. Obojętnie, co jest w tym nawiasie, to jest zawsze prawda. Co należało wykazać? Szukamy. I raz się udaje, a raz się nie udaje. W matematyce jak w życiu. 7x do trzeciej. Przenosimy wszystko na drugą stronę, czyli odejmujemy od obydwu stron nierówności y do trzeciej. Odejmujemy 2xy kwadrat i odejmujemy x do trzeciej. I mamy tak, 7x do trzeciej plus x do trzeciej. Od razu to zapisuję razem z tym. Plus 4x kwadrat y minus 2xy kwadrat minus y do trzeciej. Jak gdzieś się pomylę, to mówcie. To nie jest na żywo, więc nie możecie mówić.
Dobra, żartowałem. Idziemy dalej. Na pewno to, oczywiście na maturze patrzycie na zegarek. Jeden punkt równa się około, nie pamiętam, ale pierwsze co, jak oglądacie arkusz maturalny, szef komisji mówi czas start, liczycie punkty i liczycie czas. I dzielicie i wiecie, ile punktów, ile minut możecie poświęcić na jeden punkt. To jest wyścig z czasem. To nie jest, nie macie udowodnić nikomu, że wiecie coś, to czy tamto, że znacie się na matematyce. Nie, macie wygrać ten wyścig. Pozostałe szczury też biegną, wy macie się znaleźć przed minimum 3,5 minuty, mniej więcej. Czyli jeżeli to jest 3, 3 razy 3, 9, 10, około 10 minut. Patrzymy na zegarek, nie marnujemy czasu, to jest wyścig. To jest korporacja. 7x do trzeciej, no ładnie. A, x do trzeciej, czyli 8x do trzeciej. Reszta, da radę coś z nią zrobić? X kwadrat y, xy kwadrat, czyli nie da rady. Plus 4x kwadrat y minus 2xy kwadrat minus y do trzeciej większe równe 0. No i aż się prosi, żeby tu poszukać wzoru pod tytułem a minus b do trzeciej albo a plus b. Ale po pierwsze nie zgadzają nam się znaki, bo albo jeżeli to jest sześcian różnicy, to musi być tak. Plus, minus, plus, minus. Ten wzór jest w karcie wzorów albo w tablicach matematycznych. Nie zgadzają się znaki. Nawet gdyby tu był plus, to są same plusy. Plus, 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 plus. Te znaki się nie zgadzają. Nawet gdyby się znaki zgadzały, to współczynniki się nie zgadzają, bo gdyby to było 2x do trzeciej, no jest ok. 2x do trzeciej to jest 8x do trzeciej. Czyli jeżeli to jest x minus albo plus, co? Y do trzeciej, bo te dwa wyrazy plus, minus, plus, minus świadczą o tym, że to mogłoby być x minus y, przepraszam bardzo, 2x minus y do trzeciej, tak? Ten wyraz i ten wyraz pasują do tego wzoru. No to dobra, to sprawdzamy, może rzeczywiście tak jest. Sprawdzamy, czy te dwa wyrazy pasują do tego wzoru. To by było tak, 2x do trzeciej minus jest plus, minus, plus, minus. 3, pamiętacie współczynniki? One są w karcie wzorów. 3 razy pierwszy wyraz do kwadratu, drugi, 3, pierwszy wyraz, drugi do kwadratu i trzeci do trzeciej. To jest 2 do kwadratu, czyli 4 razy 3 minus 12x kwadrat y. To jest 2 razy 3, czyli 6xy kwadrat.
No i 12, 4, nie zgadza się, 6, 2, nie zgadza się, tylko ten się zgadza, tu jest jedynka, tu jest jedynka. Lipa. Dochodzimy do wniosku, że to nie jest wzór skróconego mnożenia, to nie jest sześcian ani różnicy, ani sumy. Dobra, jedziemy dalej. Czasu jest oczywiście coraz mniej, trudno. W związku z tym może tak, 8x do trzeciej minus y do trzeciej. I potem to. Czy to może być jakiś wzór? To by było 2x do trzeciej minus y do trzeciej. To byłby wzór a do trzeciej minus y do minus b do trzeciej. To można by jakoś zamienić. W karcie wzorów jest wzór. Można ją kupić w sieci pod tytułem Usługa druku. Taki kraj. Nie można kupić od CKE karty wzorów, z której będziemy potem korzystać w trakcie matury. Nie ma takiej opcji. Nie, no rząd rządzi się własnymi, już nie powiem czym. Ale ktoś sprytny wymyślił, że może sprzedać usługę druku. Gdzie są wzory skróconego mnożenia? Tu są. Nie, to jest dwumian, trójmian. Dwumian, są wzory skróconego skrócenia. No i co? A do trzeciej minus b do trzeciej. A minus b i potem takie coś. Czyli to by było tak. A minus b, same plusy, czyli a kwadrat, ab, b kwadrat. To by się równało. Tutaj to jest a, to jest b. 2x to jest a, y to jest b. A minus b. 2x minus y w nawiasie. I tu mamy takie coś, czyli pierwszy do kwadratu 4x kwadrat plus pierwszy razy drugi 2xy plus drugi do kwadratu. Pyk. Ok. Czy to nam coś pomoże? Tu z tego i z tego możemy wyciągnąć 2xy przed 2xy. No dobra, próbujemy dalej. Czyli tak, te dwa różowe to jest to samo co to, czyli 2x minus y, 4x kwadrat plus 2xy plus y kwadrat i teraz minus to drugie. Zróbmy tak, minus to na maturze nie ma kolorów, nie wolno wprowadzić na salę czerwonego długopisu. Mamy tak, plus i wyciągnijmy od razu z tych dwóch rzeczy przed nawias 2xy. Wygląda na to, że to coś pomoże. 2xy, czyli tu będzie tak, a minus albo plus 2xy, czyli 2x zostanie, a z tego drugiego zostanie minus, dwójka zniknęła, czyli podzieliliśmy przez 2, xy zostanie y. No, proszę, Ta-da-dam. <clears throat> Odrobina wprawy, czyli <laughs> 40 lat rozwiązywania zadań, pozwala podejrzewać, że to jest kierunek do celu. Dobra, pyk, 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 pyk. Jeżeli nigdzie nie było błędu, no to możemy to i to wyciągnąć przed nawias, bo tu mamy dodawanie. Czyli jedziemy tak. 2x minus y i z tego pierwszego składnika zostaje to 2xy przed nawias, w nawiasie. Oto 4x kwadrat plus 2xy plus y kwadrat plus, sorry, tu jest taki <laughs> nawias, oto tak działa, plus, to jest ten plus i to wyciągnęliśmy przed nawias, czyli zostaje to 2x minus y. Błąd na naszą korzyść. Zaczynamy od założenia, bo zadanie brzmi: wykaż, że jeżeli to, to tamto. Jeżeli to, to to. Czyli trzeba zrobić o takie wynikanie, a nie na odwrót. Więc zaczynamy od założenia 2x większe od y i piszemy z treści zadania. W takim razie, jak odejmiemy od obydwu stron y, wolno nam to zrobić, to otrzymamy 2x minus y jest dodatnie. No, tu jest źle. No już bym nie zdążył na maturze, nie? Tu jest 2xy. Tu mamy, jak dodamy to z tym, to mamy, a jeszcze ładniej wyjdzie. Y kwadrat. Tak, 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 2x minus y, cyk, cyk, cyk. Wyciągamy przed nawias to i zostaje to i to. To jest wzór skróconego mnożenia x, no, tylko tu jest jeszcze czwórka. To jest wzór skróconego skrócenia. 2x plus y do kwadratu, a tu jest 2x minus y i to jest tak, tak? To jest większe od zera z treści zadania, to jest większe równe 0, bo to jest kwadrat jakiegoś wyrażenia. Ewentualnie może być równe 0, na pewno nie może być ujemne. W takim razie iloczyn liczby Nieujemnej i dodatniej na pewno jest liczbą nieujemną. No to jedziemy teraz z drugiej strony. Sorry, poprawka. No właśnie tak mi coś nie pasowało. Mnożymy to razy kwadrat 2x plus y, czyli 2x minus y razy 2x plus y do kwadratu. Ponieważ to jest na pewno liczba nieujemna, może być równa 0, to jeżeli pomnożymy obydwie strony, to będziemy mieli tak, ewentualnie lewa strona może stać się zerem. To może być dodatnie, może być równe 0, nie może być ujemne. W związku z tym znak zostaje w tym samym kierunku, ale musimy dodać równość, bo to może być zerem. Jeżeli pomnożymy cokolwiek razy 0, otrzymujemy 0. No i dalej. 2x minus y, 4x kwadrat plus 4x plus y kwadrat jest nieujemne. 2x minus y, robimy ten manewr razy 2, przepraszam, 4x kwadrat plus 2x plus y kwadrat plus 2x większe równe 0. Dobra, i mnożymy, ale tak, żeby było widać, o tu sobie zrobimy jedno wyrażenie, a tu drugie. Czyli 2x minus y razy 4x kwadrat plus 2xy plus y kwadrat plus, to jest ten plus i to razy to. 2, takie nie do końca mnożymy razy każdy wyraz, razy dwie grupy wyrazów mnożymy, razy 2xy i to ciągle jest nieujemne. Dobra, jesteśmy tu, tu jesteśmy i mnożymy 8x do trzeciej, to razy to, plus 4x kwadrat y plus 2xy kwadrat minus 4x kwadrat y, będą same minusy, minus 2xy, 2xy kwadrat. To nie jest najkrótsza droga, najkrótsza droga to jest pójść dokładnie tędy w drugą stronę. Minus y do trzeciej. To mamy to załatwione. Plus 4x kwadrat y minus 2xy kwadrat większe równe 0. Wyrazy podobne i powinno wyjść to, co jest do udowodnienia. <clears throat> Chyba że gdzieś jest błąd. <laughs> X do trzeciej, x do trzeciej, y do trzeciej zostaje. X kwadrat y, x kwadrat y, x kwadrat y zostaje tak. 8x do trzeciej plus to, plus 4x kwadrat y, x, y kwadrat Xy kwadrat minus 2xy kwadrat minus y do trzeciej i mamy wynik. Widać czy nie widać? 8 zamieniamy na 7, x do trzeciej plus 1, po drugiej stronie będzie minus 1, siódemka i to minus po tej stronie plus to jest ósemka. 4x kwadrat y zostaje, większe równe i jeszcze to i to na drugą stronę. Y do trzeciej plus 2xy kwadrat, co należało wykazać. No i tyle. Takie zadanko. Kupa roboty, trzeba mieć trochę wprawy niestety, żeby to zrobić szybko. Ale plus jest taki w tym bałaganie całym edukacyjnym, że wszystkie zadania tego typu są podobne. I jak się nauczycie, oczywiście to potem i tak dalej. Dobra. Siema. Siema.